And how much do you spend?
75.
<coughs> Excuse me? Just a moment, please.
Dla tych młodych ludzi angielski wydaje się być prosty. Posługują się nim dość swobodnie, co widać było podczas tego wydarzenia. Co roku od 14 lat uczniowie szkół z terenu powiatu spotykają się na scenie. To powiatowy konkurs małych form artystycznych w języku angielskim.
Now what do we burn apart from witches?
More witches?
Ten konkurs wyrównuje szanse edukacyjne, dlatego że nie muszą się dzisiaj na scenie znaleźć najlepsi uczniowie z języka angielskiego. Oni mogą przygotować swoją własną scenkę dużo wcześniej, a to oznacza, że w tym konkursie może wziąć udział każdy. Czasami jest tak, że jest to potem źródłem tak wielkiej motywacji, że ktoś robi duże postępy językowe.
It's the most beautiful thing I've ever seen!
To, co przez kilka godzin pokazała młodzież na scenie, to rzeczywiście popis zdolności językowych i artystycznych. Dużo pracy włożonej w przygotowanie występu, a pomysły były najróżniejsze.
Say something, Taro.
Nazywał się Foreign Class i był o grupie osób, które chodziły na zajęcia z angielskiego i było parę nieporozumień podczas tych zajęć. Było dosyć śmiesznie, mam wrażenie, i mam nadzieję, że jurorzy też tak uważali.
Excuse me, excuse me.
Sorry, I have a girlfriend.
Oh, you speak English?
No, I don't.
Przygotowaliśmy sketch o... To był taki, widzieliśmy to na YouTubie, występ Anglików i tam była właśnie taka scena, że dziewczynie zepsuło się auto i próbowała pomocy i spotkała chłopaka, który mówił po angielsku, ale jej mówił, że <laughs> nie potrafi tego angielskiego. No i później oni właśnie zrobili taki żart, że nie rozumieją mnie. I później spotykamy się w sytuacji, gdzie spotkałam kolejną osobę i ta dziewczyna mówi, że to są jej przyjaciele.
W sumie wystąpiło prawie 100 uczniów i jak dodaje pomysłodawczyni konkursu, jest on dla wszystkich.
How to defend yourselves against the man armed with a banana?
Nie tylko dla tych, którzy są najlepszymi uczniami.
Chcemy, żeby miały motywację się uczyć. Myślę, że to się zmienia na lepsze, dlatego że internet jest anglojęzyczny, wszędzie w internecie jest język angielski, a młodzież już jest tego świadoma. A dzieci, myślę, pomału też. Także chcemy takimi inicjatywami również zachęcać ich, aby uczyli się sami. Wiadomo, że tych godzin angielskiego w szkole nie ma za wiele, a kiedy ktoś uczy się z pasją, to znajdzie swoje własne sposoby.
Well, well, well.
Dla młodzieży to miło spędzony czas, mimo że trochę stresujący i wymagający sporo pracy.
Ćwicząc rolę trzeba te akcenty jednak jakby ćwiczyć i ciągle powtarzać sceny. Jest przy tym dużo pracy.
I just killed my husband.
Jak dodaje jedna z anglistek, na takich wydarzeniach uczniowie uczą się nie tylko angielskiego.
Przede wszystkim taka impreza pokazuje, jak wygląda poziom innych uczestników, ale to nie o poziom tak naprawdę chodzi, a o dobrą zabawę, o to, żeby przybliżyć nas do Nauki języków obcych, ponieważ bez języków obcych w dzisiejszych czasach niestety nie możemy sobie pozwolić na zbyt wiele. Otwiera nam to, języki obce otwierają nam większe horyzonty, między innymi czy pracy, czy komunikacji na całym świecie, tak na dobrą sprawę. Więc jest to nie tylko dobra zabawa, ale również nauka. Dzieci uczą się, jak występować na scenie, oswajają się ze sceną, oswajają się ze stresem.
I say, let's bomb 'em.
Zasady konkursu od lat są niezmienne. Prezentacja musi mieć maksymalnie 5 minut, a jury złożone z nauczycieli ocenia wartość artystyczną, bogactwo językowe i wymowę. A najlepsi w tym roku okazali się w kategorii szkoły podstawowe klasy 7, 8 i gimnazja. Pierwsze miejsce zajęły Marcelina Stachyra, Laura Miłoszewska, Iga Justyńska, Jakub Tokarski ze szkoły numer 4. W kategorii szkół ponadgimnazjalnych zwyciężyli Zofia Szumowska, Kacper Gałdusiński, Paweł Kadziewicz, Paulina Wyzińska, Weronika Dobrychłop z liceum ze Zgorzelca. W kategorii szkoły podstawowe najlepsi byli Maria Pietruszka, Tomasz Chorobotowicz, Mikołaj Piotrowski, Patrycja Cycek, Julia Czerwińska ze szkoły podstawowej nr 5 w Zgorzelcu.